Witam. Będę demontował osłonę silnika i montował nową, bo jak widzicie, o coś uderzyłem i dziura się zrobiła. To jest KIA SPORTAGE 2013 rok, czyli trójka. Tak wygląda pod spodem. Te śruby, które tu są, trzeba pousuwać. Mam nowe. No i tutaj tak to wygląda. Tutaj w każdym razie te dwie trzeba odkręcić też, to są z tyłu. Kurczę, lampa mi, o, jest jedna i tu jest druga. No i tak po kolei wszystkie, jak zdemontuję, to pokażę, jak to wygląda, gdzie jest właśnie filtr oleju i korek spustowy, tak mniej więcej w tym miejscu. I kupiłem nową i w tej nowej chcę właśnie taki wziernik wyciąć, żeby nie było trzeba za każdym razem przy wymianie oleju całą tą osłonę zdejmować. No tak wygląda po demontażu, trochę to trwało. O te tapicerskie, plastikowe mocowania to nie idzie tego praktycznie wykręcić, bo to są takie jednorazówki i to wszystko trzeba było ściąć. No i tam z tyłu właśnie jeszcze odkręcić, ale to odkręcę za chwilę, bo chcę pokazać, jak wygląda, w którym miejscu jest filtr oleju. I pod tym miejscem właśnie w tej osłonie chcę wyciąć ten wziernik, to tak mniej więcej będzie tu na tej klapie, gdzieś tak w tym miejscu, żeby później właśnie nie było problemów. A korek spustowy jest tam, zaraz, już raz robiłem, to już nie pamiętam, a tam chyba jest z boku. Jak zdejmę tą osłonę, to jeszcze pokażę dokładniej. O, teraz widać dokładnie, w którym miejscu jest korek spustowy. Tutaj.
Zaraz przymierzę, ale chyba 19 klucz, jak się nie mylę. No i tutaj ten filtr, nie? Taki jest. W sumie nie jest duży, bo do tego silnika wchodzi tylko 3,6 litra oleju. No tutaj to były te dwie śruby, które było przymocowane. Zaraz tu. Cholera. O, tu. Tu jest jedna. Nie, tu jest druga. Nie, to. O. Tutaj do tego jest ta osłona przymocowana. Z tyłu to jest jedno. I tu jest drugie. Gdzie jest ta? O, tu teraz wyostrzy, to będzie widać. Coś o, tu. No i oczywiście <clears throat> tutaj przód, nie? Te mocowania z przodu to są te punkty. No i tu na zderzaku, nie? Tam jest z tyłu. W sumie jest na 6 mocowań. O, tak jak widać. I teraz się biorę za wycięcie otworu właśnie w tej nowej osłonie i spuszczenie oleju. Jak już jest klapa, ta osłona silnika, nie klapa, założona, tylko że przykręciłem na razie tylko na te śruby, na te stałe. Raz, tutaj dwa i tu jest trzecia. A tutaj te plastiki, no niestety, które ja mam, są za małej średnicy. Muszę kupić inne, żeby to trzymało, żeby to miało ręce i nogi. I wyciąłem właśnie taki wziernik w nowej klapie, jak tu widzicie, żeby było dojście. O, coś takiego wyciąłem i na takie zapinki będzie przykręcone i za każdym razem można tylko to odkręcić, a nie całą osłonę. No i wtedy jest dojście, nie, do tego. Oj, muszę poprawić je tu.
Wtedy jest dojście tu do korka spustu oleju. Może słabo widać, bo oświetlenie niezbyt tutaj mam w kanale. No i tutaj do filtra, nie? Jest też dojście. No jest trochę kiepsko. Może lampę przełożę. O. Wtedy widać więcej. Jest dojście do filtra. Kurczę. O. No i tu jest dojście do korka. I teraz już nie będzie kłopotu z wymianą oleju. No i to wszystko. Na dzisiaj chciałem podziękować za oglądanie.